W tym roku już po raz trzeci pracownicy Chomika zaangażowali się w przygotowanie szlachetnej paczki dla potrzebującej rodziny. Jako koordynator paczki w naszej firmie bardzo się cieszę, że ta akcja staje się powoli elementem naszej firmowej tradycji. A tym razem wsparliśmy panią Martę, która zmagając się z wieloma przeciwnościami, samotnie opiekuje się swoim dorosłym niepełnosprawnym synem Pawłem. Wiem, że rodzina bardzo czekała na paczkę i nie chodzi tylko o jej materialny wymiar, który oczywiście też jest ważny. Szlachetna Paczka to również, a może przede wszystkim wyraz tego, że dobrze komuś życzymy, że nie pozostawiamy go samemu, samego w potrzebie. To niesamowicie ważne, zwłaszcza dla tych, którzy na co dzień zmagają się z poczuciem osamotnienia. Jako osoba, która czuwała nad przygotowaniem paczki, bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Chomika na czele z zarządem firmy za zaangażowanie i okazane wsparcie. Bardzo dziękuję za zainteresowanie, za liczne pytania, za to, że każdy chętnie wsparł nas na miarę swoich możliwości. Myślę, że Szlachetna Paczka, czyli akcja niosąca wsparcie i budująca wiarę w lepsze jutro, buduje prawdziwego ducha świąt i zarówno nam, darczyńcom, jak i osobom, które otrzymują paczkę, pozwala z nadzieją wejść w nowy rok. Życzę wszystkim wesołych świąt i do zobaczenia za rok.